Witam serdecznie na kolejnym filmie. Chciałbym zaprosić Was do sklepu En punkt numizmatyka na zakupy po akcesoria i nie tylko. Pamiętajcie, że z kodem ROSTEK dwa tysiące dwadzieścia pięć macie minus dziesięć procent na wszystkie y, asortymenty sklepu. Także gorąco polecam. I do filmu chciałbym Wam pokazać pierwsze co. To są medale, to jest z brązu, y, z klubu ode mnie na pięćdziesięciolecie. Sydfynsk Myntklub, czyli y, tutaj klub z Fynu, z Fionii. I tu mam wersję srebrną z takim dzikiem. I to było z takich małych rzeczy. A tak to zapraszam Was na przegląd zakupów, bo trochę mi się tego nazbierało. Mam trochę tak podkładane, pochowane. No, zacznijmy sobie tutaj od lewej strony. Pięciogroszówka, trzydziesty szósty rok. Następnie takie pięć groszy, dwudziesty trzeci. Przyzwoity detal. Feningi Królestwa Polskiego. Tego też troszkę wpadło. Sporo monet udało się dostać w naprawdę atrakcyjnych cenach. Co do niektórych zaraz Wam przedstawię. I tu będzie, zaczniemy od małej kolumny. Monetę tą nabyłem w cenie dziewięćdziesięciu dwóch eurocentów. Nie kojarzę jak to teraz, no łap mi tą ostrość, nie kojarzę jak to tam jest teraz w przeliczniku, ale to możecie sobie szybko też przeliczyć. W tej samej cenie duża kolumna, do tego Kopernik, no łap mi tą ostrość, o, dziewięćdziesiąt dwa centy, wszystko tutaj. Kościuszko duży, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty rok. No łap mi to, o tak. Nie mogę ostrości złapać, może za, za mocne światło, zmniejszmy trochę. O, przepraszam. Chyba będzie lepiej.
W tym jeszcze takie pięćdziesiąt groszy, czterdziesty dziewiąty. Z ciekawszych monet dwadzieścia groszy, siedemdziesiąty trzeci rok. I to jest odłożone, zaraz wam pokażę. O, widzicie, przy dwójce tam się coś przylepiło i już tak zostało. Tu mam z takich destruktów. Tu mamy jeszcze pięćdziesiąt groszy, bardzo ładne, sześćdziesiąty piąty rok, mennicze. I tu też jest taki mały ewenement, nie wiem, czy chyba będę musiał bardziej przybliżyć. No, tak słabo to widać. O, teraz widzicie, na literach są takie jakby <clears throat> nadmiary. Na przykład Z w górnej części, R w górnej części, na piątce trochę i na zerze też jest takie przepchnięcie, popchnięcie, jakby coś takiego. A teraz to ładnie widać, tak odcina się. To jest destruktów. Do tego o, trzeba pomniejszyć. Nie to w tę stronę tu. pięćdziesiąt groszy. Jak widać, <clears throat> nikiel już odpada. Aczkolwiek moneta bardzo ładna. W tym samym zakupie było dwa złote. trzydziesty szósty rok. Moneta ze starszą, taką starą patyną. Nie widać żadnych rys mocniejszych. No łapnie tą ostrość. Mocniejszych rys ani nic. Także z tego zakupu też jestem zadowolony. Następna moneta to dwa grosze. Nie wiem, czy uda mi się to uchwycić, ale jeszcze jest, o, tu ładnie widać. Troszkę światła menniczego jeszcze na tej monecie zostało. I tu mamy dwa grosze, trzydziesty dziewiąty rok.
Tu mamy jedna druga guldena, Freistaat Danzig, tysiąc dziewięćset dwudziesty siódmy rok. Moneta ta rzadsza, bo dwudziesty trzeci rok jest bardziej popularny. Bardzo ładnie zachowana, aczkolwiek brudna. Nie widać większych wytarć. Także tu też jestem zadowolony. Troszkę może rozjaśnimy. Tu mamy takie zestawy. pięć groszy, trzydziesty ósmy, dwa grosze, trzydziesty ósmy. <clears throat> To już było. Teraz to odłożę, żeby mi się tu nie mieszało. I jak byłem na pięćdziesięcioleciu klubu, byli, byli tam sprzedawcy praktycznie z całej Danii i udało mi się kupić takie dwa złote. Jak widzicie, siedemdziesiąty drugi rok. Za tą monetę zapłaciłem, tak jak tu jest, cztery pięćdziesiąt. Jeszcze tam miałem więcej monet, to i tak tam w przeliczeniu wychodziło mniej. cztery pięćdziesiąt euro. Ale w przeliczeniu, jak tam większość monet brałem, to dostałem zniżkę. Teraz to jeszcze trochę pomniejszymy, żeby się nałapało. Moneta w takiej ciemnej, jak tu mówię, ołówkowej, grafitowej patynie. Aczkolwiek bardzo ładna. To sobie tu odłożymy. Tym samym było dwa grosze. Widzicie, tu coś jakby się jakaś ciecz dostała pod stempel, czy cokolwiek. Jakaś taka plama jest. Oczywiście czterdziesty dziewiąty rocznik. Bardzo ładny stan zachowania, menniczy. Następnie mamy dwadzieścia groszy. Moneta też bardzo ładna, z niewielkimi obiciami. sześćdziesiąty trzeci rocznik. Jak widzicie, pięknie to wygląda. Też zakupiłem takiego grosika z tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku. Łapie to ostrość, łapie. No tak słabo widzę. No w holderach to się ciężko pokazuje. To było to. Co jeszcze ciekawego kupiłem? To muszę już powyciągać sobie.
I zaczniemy sobie od tego. Mamy tu dziesięć groszy, tysiąc dziewięćset dwudziesty trzeci rok, jak widzicie. Cynkowe. Jest trochę tego białawego nalotu, aczkolwiek moneta w pełni mennicza. Oczywiście jest cała czarna, nie jest już taka srebrna jak po wybiciu, ale piękny detal. Następnie chciałbym Wam pokazać nie to, tutaj. <clears throat> Mamy dwie monety dwudziestogroszowe. No, hopaj. Są tu monety z jakimś zielonym nalotem, prawdopodobnie z zemsty Honeckera. Monety piękne. No, jednak ostrość słabo łapie ten telefon. Nie świruj. Tak, to jedna. I tu druga dwudziestogroszówka. Widzicie, pięknie moneta zachowana. I tu też jest jakiś nalot brzydki. Aczkolwiek monety naprawdę w pięknym, z pięknym detalem. Czekajcie, sobie schowam. Następnie to mamy Tadeusza Kościuszko. No, jak już jest więcej odbija, to już o. Moneta pięknie zachowana, sześćdziesiąty dziewiąty rok. Drugi Tadeusz Kościuszko to będzie tu. Już tutaj, o. A widzicie, tu jest taka jakby patyna na pół, czyli coś jakby leżało na niej. Ma takie lekkie kropki, aczkolwiek moneta naprawdę wyśmienita. siedemdziesiąty rocznik. Widzicie, pięknie światło chodzi mennicze. Następnie mamy też już też fajne monety jeszcze. I to będzie tak. Pierwsza z monet to Tadeusz Kościuszko. Delikatne obicie, jak widzicie. Jakieś kropeczki tam, aczkolwiek moneta również mennicza, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty rok. Piękna moneta.
Kolejnie mamy Mikołaja Kopernika. Widzicie, bardzo ładnie zachowane. Dużo tych Koperników jest bardzo potrzaskanych przez inne monety, a tu widzicie, jest naprawdę super to zachowane. sześćdziesiąty siódmy rocznik. Piękna moneta. Trochę was, trochę was porażę tutaj z tymi blaskami, ale naprawdę pięknie to się prezentuje. I chyba tak, przedostatnia moneta, którą wam zaprezentuję, jest to pięć groszy, tysiąc dziewięćset dwudziesty trzeci rok. Oczywiście jakiś tam delikatny nalot, jak widzicie, jest, ale moneta jest w pełni mennicza. No. O. Myślę, że teraz zaraz tu złapię. O, jest ostrość. Widzicie, moneta nie przetarta, ma tylko ten nalot z Honeckera. Aczkolwiek jest piękny detal. Super zachowanie, zachowana moneta. I to będzie to. I tu mam taki zestaw. Tu już tak w worki popakowane. Jedną sobie wyciągniemy, chyba że mam na wierzchu. Nie, nie mam. To jest tak. To są dziesięciogroszówki z sześćdziesiątego piątego roku. Super zachowane też. Mikroryski jakieś tam występują, ale nie jest aż tak źle. No łap mi tą ostrość. Widzicie, trochę zabawy z tą ostrością jest. Jak to się tak odbija. To miało być przedostatnie i teraz damy ostatnią monetę. Jest to złotówka. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty szósty rok. Pięknie zachowana. Idealnie, bym powiedział. Delikatne obicie oczywiście z, z mennicy, ale moneta się naprawdę prezentuje idealnie. Super jest to. Niezniszczona, nieprzetarta. Najwyższe punkty w całości i pięknie wybita. Także to by było na tyle. Ja się z wami żegnam i do następnej monetki. Cześć!